Ale telefonik ma tata.
Natalka...
No pokaż tam, co tam jeszcze.
Wrócimy sobie trochę.
Tu są ciekawsze, to nie tam już.
Co my tam mamy? Co?
Kotek.
Gdzie jest kotek? A jak robi kotek? No co my tam jeszcze mamy? Żaba.
Kum, kum. Kum, kum.
Tak, co my tu... Patrz, ile zwierzątek. Jest kotek?
Jej, kot w butach. <laughs> Sum.
Sum.
No. Taka wielka ryba.
Piesek? Jak robi piesek?
Tak, hał, hał. Hał, hał. A to kurka.
Jak robi kura?
Ko, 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 ko. Gąska, gę, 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 gę. Oj, co, oj, oj, oj.
No jeszcze raz, jeszcze raz. Pokaż pieska. Gdzie jest piesek?
No, gdzie piesek? Pokaż. Dobrze. No co to było?
Co, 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 co tu było? Co? Gdzie jest piesek tutaj?
I mają krówkę?
Jak robi krówka?
Tak. Mm. A baran? Tak. Kaczka, dziwaczka.